Witajcie kochani, witam Was w kolejnym dniu naszego sierpniowego wyzwania. I dzisiaj przychodzę z takim jednym słowem. Wiecie, myślę, bo cały ten, całe to wyzwanie nosi tytuł właśnie Wąska ścieżka, czyli robimy rzeczy trudne, nie boimy się robić rzeczy trudnych, nie chcemy iść na łatwiznę, tylko chcemy pełnić wolę Bożą, chcemy wejść do Królestwa też drogą uświęcenia, <laughs> tego karcenia Bożego, nawracania się z naszych, nie tylko z naszych grzechów, ale też ze wszystkich takich złych nawyków, słabości, które powodują, że nie możemy rozpoznać woli Bożej, które powodują, że nie mamy z Bogiem dobrej relacji, które powodują, że ciągle jesteśmy jacyś zniechęceni, bez sił, słabi. I dzisiaj dotyka mnie, kochani, w tym kontekście kazanie na górze, kazanie Jezusa, dlatego że my czasami w tym, w takiej pobożności naszej też możemy wejść na pseudowąską ścieżkę. I jakby sama to sobie, sama to w sobie widzę, sama to sobie uświadamiam, czy bardziej Bóg mi to uświadamia właśnie przez swoje słowo, że nam się czasami wydaje, że właśnie, że jesteśmy tacy pobożni, że idziemy tą trudną ścieżką, myślimy sobie, no co to jest takie najtrudniejsze. I, i znajdujemy sobie różne rzeczy, które w oczach Boga wcale mogą nie być trudne. Wcale mogą nie należeć do wąskiej ścieżki, która prowadzi do zbawienia, ale mogą należeć do szerokiej ścieżki. I to są takie rzeczy, które są trudne, ale tak naprawdę nie robimy ich właśnie w zgodzie z wolą Bożą. Nie szukamy w nich, czy przez nie woli Bożej, ale szukamy na przykład własnej, jakiejś własnej chluby, z własnego, z własnych osiągnięć, tak? Jakiegoś zadowolenia. I to, to, to mogą być też takie działania właśnie ascetyczne, takie działania trudne, ale też naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście poczytali sobie w tym kontekście kazanie na górze, bo myślę, że ono świetnie pokazuje, jak właśnie Jezus pokazuje, co jest naprawdę trudne, co należy do tej wąskiej ścieżki. Zwłaszcza tutaj myślę teraz o tym rozdziale szóstym, gdzie Jezus mówi na przykład, jak się modlić. I dla nas się wydaje, że mm, jaka jest trudna modlitwa, no to jak, jak, tu, jak tu podjąć trudną modlitwę, no to im więcej powiem, <laughs> tak im większą, im więcej sobie zadam modlitw takich do mówienia, tym będzie trudniej. A Jezus mówi właśnie, że w ten sposób modlą się poganie i że my mamy nie być podobni do nich. Że to nie jest trudna ścieżka, to jest właśnie pseudotrudna ścieżka. Naprawdę trudną ścieżką, wąską ścieżką jest Trwanie w takiej ciszy przed Panem. Jest pomodlenie się na przykład modlitwą Ojcze Nasz, tak? Jezus dał, to jest jedyna modlitwa taka w cudzysłowie gotowa, którą dał nam Jezus, modlitwa Ojcze Nasz. I też nie po to, tak zakładam, <laughs> żebyśmy po prostu to powtarzali w kółko jak młynek, bo też Jezus powiedział, że tak, że nie bądźcie gadatliwi jak pogani, nie bądźcie podobni do nich. Ale dał nam tę modlitwę, która jest pełna zaufania, pełna takich niesamowitych wezwań. Bądź wola Twoja, nie bądź wola moja. <laughs> Nie, nie wymieniasz w niej swoich, y, swoich intencji ciągle w kółko, tak? Tylko właśnie otwierasz się na wolę Bożą, wychwalasz Pana, modlisz się o przyjście Jego Królestwa i czy modlimy się razem, tak? Odmawiając tę modlitwę. I, i to jest naprawdę trudne, stanięcie y, przed Panem <laughs> tylko z tą jedną modlitwą. I albo w ogóle w takiej ciszy, w Jego obecności, bez, bez wypowiadania wielu słów. To jest trudne. Zgoda na Jego wolę. Modlitwa to, żeby przyszło Jego Królestwo, nie moje. Tak samo jeżeli chodzi o, o post, o jałmużnę. Podejmiemy jakiś post, nam się wydaje, ale jesteśmy super, jakie to było trudne, nie? Albo jeżeli damy na jałmużnę, a Jezus mówi, to nie jest takie trudne. Wykonaj swój post albo wykonaj swoją jałmużnę i nie mów o tym nikomu. Zrób to zupełnie w ukryciu. To będzie dopiero trudne. To jest wąska ścieżka. Kiedy podejmujesz te różne działania i nikt o tym nie wie, tylko Bóg, który widzi w ukryciu. I też właśnie myślę o tym, dlatego że bardzo łatwo mi jest zbagatelizować te rzeczy, których nikt nie widzi. To są rzeczy, które najłatwiej sobie odpuszczam. Dlatego że, no właśnie, żadna nagroda z nich <laughs> nie przyjdzie, tak? Nikt mnie za to nie pochwali. Nikt nawet może nie zauważy, że ja coś zrobiłam albo nie zrobiłam. Ale Bóg, słuchajcie, widzi to. Bóg widzi to, co my robimy w ukryciu. Bóg widzi to, czy rano wstajesz i się modlisz, tak? I tobie może się wydawać, że to nie ma znaczenia, że i tak nikt tego nie zauważy, że rano siedzisz z Panem, że poznajesz Jego słowo, ale Bóg to widzi i Bóg cię nagrodzi. Bóg da się tobie, Bóg odda tobie za ten czas i za te wszystkie rzeczy, które robisz w ukryciu, które są naprawdę trudne właśnie przez to, że tak łatwo je zbagatelizować. I no i właśnie, myślę, że wiele jest takich wskazówek różnych w Piśmie Świętym, w Ewangelii, zwłaszcza w słowach Jezusa, do tego, co jest naprawdę trudne. Nawet zobaczcie, modlitwa za nieprzyjaciół. Jezus mówi, że łatwo jest wszystkim, czy to poganie, czy to wierzący, pozdrawiać swoich braci. To każdy potrafi robić. Nam się wydaje czasem, że ale jestem super, <laughs> tak jestem, mam świetne relacje z moimi braćmi. Oczywiście jesteśmy do tego powołani, żeby żyć w miłości, mieć dobre relacje z braćmi, ale Jezus mówi, to nie jest wąska ścieżka. Wąską ścieżką jest, kiedy przychodzisz do swoich nieprzyjaciół, kiedy modlisz się za tych, którzy cię prześladują, którzy sprawiają ci krzywdę, cierpienie, kiedy wybaczasz im, modlisz się za nich i kochasz ich. To jest naprawdę wąska ścieżka, <laughs> tak? To jest ta trudna droga. I w ten sposób, zobaczcie, naśladujemy naszego Ojca. Jezus mówi, że czyńcie tak, dlatego że wtedy, wtedy naprawdę będziecie podobni do swego Ojca, który jest w niebie. Wtedy naprawdę będziecie tak święci, tak doskonali jak wasz Ojciec.
I to jest, to nie jest tylko poezja, tylko to jest autentycznie nasze powołanie do tego, żeby, żeby naśladować naszego Ojca właśnie w tych rzeczach, które są trudne, ale to jest taki trud, który, który jest święty, który jest też możliwy dla wszystkich, którzy są przepełnieni miłością Boga. A ta miłość jest w nas rozlana przez Ducha Świętego, jak mówi list do Rzymian, rozdział piąty. Więc jeżeli nie widzimy w sobie tej miłości, to módlmy się o nią do Pana. Módlmy się, żeby dał nam swego Ducha, żeby Duch Święty rodził w nas też tę miłość, żeby wlewał ją w nasze serce. I sami też nie bądźmy tylko słuchaczami tego słowa, ale rzeczywiście też idźmy i realizujmy tę miłość, bo ta miłość musi się realizować w czynie, w tych wszystkich trudnych rzeczach, do których Bóg nas zachęca, w kochaniu braci, w kochaniu nieprzyjaciół i też w kochaniu Boga, na przykład w takiej modlitwie w ciszy, w ukryciu, której nikt nie widzi. Więc taka dzisiaj myśl. Kochani, z Bogiem i życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia jutro.